Cześć, tu Bellator. Popatrzymy sobie dzisiaj na używany walec HAMM HC 130i. Maszyna ma przepracowane 635 motogodzin. Jak widać, ta ilość nie zrobiła na maszynie większego wrażenia. Wygląda tak, jakby wyjechała z fabryki. Rocznik 2023. Mamy tutaj bęben gładki, bez założonych kołków, ale oczywiście istnieje możliwość zakupu także zestawu kołków do tego walca. W środku klimatyzacja, oświetlenie zarówno drogowe, jak i robocze w standardzie LED, w technologii LED. Tak jak już mówiliśmy przy okazji filmu z premiery tego walca, mamy tutaj troszkę pozmienianych różnych rzeczy, ale tutaj odsyłam Was do tego filmu, gdzie będzie, myślę, więcej szczegółów, a tu skupimy się tylko na tej konkretnie używanej maszynie. Opony marki BKT. Bardzo dobry stan. Wszystko wygląda bardzo dobrze. Dzyndzle jeszcze wystają. Nic nie jest tutaj pouszkadzane, zniszczone. Możemy śmiało powiedzieć, że to taka wersja demo. I druga strona opony. No myślę, że zajrzymy też do silnika, żeby zobaczyć, jak to wygląda w środku. Tutaj mamy schowek na dźwignię podnoszenia klapy.
Chwilę popompuję, popracuję i ona za chwilę sobie opadnie już na tą część. Wszystko działa płynnie. Ja już sobie tutaj dźwignię z powrotem przystawię do opuszczania klapy i teraz się wdrapię na górę. I możecie zobaczyć, że silnik jest suchy, nic tutaj nie wycieka. No jest oczywiście zakurzony, trochę był umyty, ale tak, żeby dokładnie umyć tą maszynę, no to trzeba by spędzić nad nią naprawdę sporo czasu. A jego coraz bardziej brakuje, ponieważ sporo maszyn tutaj do nas przyjeżdża i mechanicy mają pełne ręce roboty. Cały czas coś się dzieje. Jak widzicie, klapa komory silnika nie jest w ogóle uszkodzona. I tak naprawdę walec potrzebuje jedynie drobnej kosmetyki i będzie wyglądał tak jak już wspominałem, tak jakby wyjechał prosto z fabryki. To jeszcze zajrzymy do środka. Teraz klapę opuszczę. O. I ona już zaraz poleci na miejsce. Proszę, wszystko wskoczyło tak tam, gdzie miało wskoczyć. Klapka zamknięta. Jeszcze sobie zajrzymy tutaj może pod spód, żeby zobaczyć wszystkie zawiesia. Tutaj wszystko też elegancko nasmarowane. Nie ma lipy. Kalamitki otwarte, więc na pewno było zgodnie z zaleceniem DTR-ki wszystko smarowane. Tak jak mówiłem, oświetlenie drogowe w standardzie LED. Oświetlenie robocze, bęben, W ogóle niezużyte. No trudno, żeby po tych 600 godzinach miało być coś zużyte. Farba fabryczna, zgarniaki, no tu troszkę zostało materiału z budowy. No tutaj coś jedynie jest. Jest jakiś ślad. Tak jakby jakiś materiał tutaj się przemieszczał w środku, ale sam bęben, nic nie jest uszkodzone. I tutaj druga strona, grubo, obficie nasmarowane. Akumulator, komora akumulatora, szybkie, łatwe dojście. No i jeszcze ten środek. Ja troszkę tam wchodziłem dzisiaj do kabiny, więc jest trochę zakurzone na podłodze. Ale siedzenie możecie zobaczyć, idealny stan, nic nie zniszczone. Instrukcje, rolety z jednej, z drugiej strony. No nie ma jedynie radia, ale cała instalacja jest, wystarczy podpiąć. Każdy operator ma swoje ulubione radio, na pewno, które przenosi ze starej maszyny do nowej, no chyba że nowa ma już radio, no to chyba nie ma sensu. Tak jak mówiłem, 635 motogodzin. No jedyny minus jest taki, że ciągle nie ma polskiego menu, choć nie ma tutaj za dużo do ustawiania, żadnych błędów.
Silnik. Ja sobie włączę. Zaraz tutaj jakieś parametry się pojawią. Bierzemy DPF-a, obroty. No tyle, co wam tu więcej opowiedzieć o tej maszynie. Jest fajna. No niestety H13 już nie ma. Wielu operatorów lubi H13, H13i. No to jest następca, tamtych już nie będzie. Nie wiem na jak długo będzie na rynku, czy będzie coś nowego kiedyś, na pewno w przyszłości, ale na razie nie ma żadnych takich planów. Raczej będzie wymiana pozostałych maszyn na nowe modele. Jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszamy do kontaktu. Można przyjechać, zobaczyć maszynę na miejscu. Tu mamy regulację wysuw kolumny kierownicy, jak w samochodach, no i pochył na pedale do wygodnej pracy. Ja tu szyby mam pootwierane, tu mamy panel klimatyzacji, tu mamy gniazdo USB do podłączenia. Wszystko kręci jak trzeba. No nie będę włączał wibracji, bo tutaj nam wtedy budynek dostaje w kość. Sygnał cofania. Jedziemy elegancko. Fajne lusterka. Cały czas powtarzam, że akurat w tych modelach to jest super sprawa. Klakson działa. I widzimy tutaj właśnie zarówno górę, jak i dół. Mamy ogląd tego, co się dzieje przy kołach. Tak samo z tej strony.
Tutaj jest regulacja prędkości jazdy, wyłącznik awaryjny. Tutaj się zastanawiałem ostatnio, mówiłem, że tu może być lodówka, ale jak widzicie, jest tam też nawiew, więc może akurat tutaj ze skraplacza, bo to z drugiej strony jest skraplacz klimatyzacji, więc może tutaj jakoś chłodzi to dodatkowo ten pojemnik. No nie wiem, nie próbowałem, nie mam pojęcia. Być może, że tak włączę teraz wentylację i wentylacja leci tutaj zimne powietrze. Być może, że jak klimatyzacja jest włączona, to tu dodatkowo też to chłodzi i wtedy ten schowek jest schłodzony. Więc może po prostu nawet nie trzeba dodatkowej lodówki instalować. Podsuwitka w idealnym stanie. Niepalone było <laughs> w tym walcu. Włączniki wycieraczek spryskiwacze. To tyle, nie ma co tutaj więcej deliberować na temat tego walca. Jeśli ktoś poczuje chęć zobaczenia tego sprzętu, to zapraszam do kontaktu. Proszę zadzwonić, umówić się, dać znać, że przyjedziecie, że chcecie zobaczyć ten konkretnie walec, a przy okazji też inne, które są u nas na stanie, zapoznać się z ofertą, może jakaś koparka, układarka. Wszystko jest dla Was dostępne do zakupu i wynajmu, więc serdecznie zapraszamy. To tyle na razie. Życzymy dobrego dnia, popołudnia, wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Trzymajcie się. Tyle na razie. Cześć.